Dziękuję za wspaniały prezent jednemu z fanów o północy w Czarnobylu Adama Higginbothama. Nieznana prawda o największej nuklearnej katastrofie. Higginbotham. Już bardziej chyba brytyjskiego nazwiska nie mogło być. Jaki Pilkington by mógł być. W każdym razie e, bardzo dobra książka rzeczywiście. Znaczy ta katastrofa jest mi generalnie znaną. E, w sensie technicznym e, opowiadamy o niej, opowiadam sam o niej studentom e, na zajęciach z zarządzania kryzysowego na bezpieczeństwie narodowym w, w, w S H I U w Poznaniu. Ale jeżeli ktoś nie chce tak się namęczyć jak ja, zbierając te wszystkie informacje, tylko mieć je wszystkie szybko w jednym miejscu, to książka Higginbothama jest dobra. Wszystkie informacje wydają mi się tam rzetelne. Dodatkowo jest ten bardzo fajny kontekst tej kultury olewajstwa sowieckiego. Znalazły się, znalazłem już trzy informacje, o których nie wiedziałem, na przykład, że w Związku Radzieckim z rozmysłem ignorowano wszystkie zachodnie badania na temat tego, co może pójść źle z takimi elektrowniami, czy w ogóle z elektrowniami atomowymi. Badania zachodnie, czyli francuskie, szwedzkie, amerykańskie, brytyjskie, były ignorowane jako właściwie coś w rodzaju herezji, ponieważ to nie były kraje marksistowskie, to nie warto się było od nich uczyć, coś w tym stylu. Tego nie wiedziałem, że tak, że tak daleko tempota zaszła. Ta kultura opieprzania podwładnych, spychologia, potakiwanie, żeby nie być opieprzonym, wyrzuconym gdzieś na Syberię, na gorszą placówkę i tak dalej. To, co, co było wśród wojskowych, inżynierów, polityków sowieckich, to to było oczywiście mi znane, ale są tu nowe, piękne, soczyste przykłady tego, że była to de facto była katastrofa systemowa bardziej niż... Zresztą no, no, wymienia się Czarnobyl jako jeden z przyczyn upadku systemu sowieckiego, bo nawet państwa Układu Warszawskiego zostały oszukane, prawda, przez Sowietów, co tam się właściwie stało. Nie tylko Szwedzi, którzy wykryli w, w swojej elektrowni atomowej Forsmark, że coś jest nie tak i inne kraje zachodnie, ale nawet te niby bratnie kraje zostały oszukane. Także to jest bardzo fajnie pokazane. Jest tu dużo informacji, o których sobie skali trochę jednak mimo wszystko nie zdawałem sprawy, czyli na przykład te cmentarzyska helikopterów, ciężarówek i autobusów, które były zbyt skażone, żeby je kiedykolwiek więcej używać. Także książka będzie jak znalazł do historii Rosji bez mitów. No tylko że na razie piszę jeszcze ciągle historię Hiszpanii bez mitów i potem będzie historia Chin bez mitów, a później ta książka będzie idealna. Także dziękuję jeszcze, jeszcze raz za wspaniały prezent i pozdrawiam serdecznie fana.